Witam serdecznie na kolejnym gniocie, ale się dzisiaj rozpadało, całą noc padało, cały poranek, a ja z samego rana byłem w mieście, byłem tam w roli taksówki, można powiedzieć, ale przy okazji załatwiłem kij brzozowy. Taki o, bo a propos tej wczorajszej grzędy, to był długi gniot, długo go do późna montowałem, renderowałem i w międzyczasie sobie poczytałem o tych grzędach. Ja wiem, że normalni ludzie to najpierw czytają, jak coś trzeba zrobić, a potem robią, ale ja do końca normalny nie jestem, prawda? Ale teraz zaraz poprawimy. O, dzień dobry Państwu, ale tutaj zebranie w kurniku, a za szybą zebranie maluchów. Ale a propos tej grzędy. Poczytałem, poczytałem i się dowiedziałem, że nie jest dobrze, nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest tak średnio. Mianowicie te szczebelki są dobre dla kur niedużych, tych odmian karzełkowatych, jak bocianek, ta koleżanka za nim, ta biała kurka. Dla nich takie wystarczają, 3-4 cm, ale te są zdecydowanie za małe. Dla tych większych kurek, takich normalnych, powinny mieć około 6 cm. A, pisałem, było parę osób, że to będzie śliskie, kury będą się ślizgały. Nie, to w ogóle nie jest śliskie, nawet jak tym olejem posmarowałem. I tutaj rzeczywiście te małe kurki się zmrowiły, z tyłu sobie spały, a z przodu raczej nikt. To dzisiaj to przekręcimy na normalny kij brzozowy, taką gałąź długą. Udało mi się prostą zorganizować. I zaraz tutaj pomierzymy, dotniemy, sprawdzimy te średnice, żeby tam koło tych 6 cm było, bo chodzi o to, żeby kura jak siedzi, to pewnie się trzymała i żeby nie było ani za duże, ani za małe, ale na tyle duże, że na przykład w zimę, żeby swoim ciałem mogła ogrzewać nogi, żeby jej całkiem tam nie wychodziły. Jeszcze jedną rzecz można tutaj troszkę poprawić. Trochę za bardzo się teraz buja i każde wskoczenie kury powoduje takie bujanie i to dla innych kur może powodować trochę stres, trochę niewygodnie. Trochę się podobno może bujać ta grzęda, nie jest to wielkim problemem, ale nie za bardzo, więc sobie gdzieś tam takie dystanse zrobię do ściany z tyłu, żeby tam się blokowało. Z drugiej strony, jakby to powiesić na następnym, to może by było tak. Też by było dobrze. Zaraz tutaj pokombinujemy, żeby mniej się bujało, ale najpierw te grzędy przekręcimy, czyli odkręcam te malutkie. Te to dla kurczaków by były dobre. Ale poszło szybko, nawet kamery nie zdążyłem włączyć. I to myślałem, że to będzie większy problem z bujaniem się tego. A tutaj te tylnie łańcuszki przełożyłem o jedną grzędę do przodu, te poluzowałem i nic się nie buja. No bo tam się opiera na ścianie. I teraz jak kura sobie hops wskakuje, to to jest stabilne. I bajka. A tutaj można dalej sobie bez problemu żadnego podwiesić jeszcze prościej. O, tak to już całkiem prosto. Tam nie zaczepiłem łańcuchami o ten.
Oto, ale to się zaraz zaczepi, się poprawi. A teraz do sprzątania. No to bajka. Dobra, dwóch rąk potrzebuję, żeby to poprawić, ale jest dobrze. Dobra, poprawione. I teraz możemy sobie cyk, podnieść, wysprzątać, opuścić i nic się nie dzieje. Kij pomierzyłem, elegancko mi wyszło 30 cm, tylko obcinki zostanie, 2 metry 3 cm razy 2 sobie ukroimy. To lecę po piłę. I całkiem nieźle wyszło z tymi przekrojami, bo tutaj mamy 7 cm. Gratulacje. Tam mamy około 5, no i tutaj mamy pomału troszkę, troszkę mniej. Także śmiało można je przykręcać. Tutaj na najgrubszych na pewno będą, na pewno to nie wiadomo, czy w ogóle tam jakaś kura usiądzie, ale powinno być najwygodniej tym największym kurom do mniejszych i tutaj jeszcze mniejsze. A najmniejsze to tam z tyłu. No to stare grzędy odkręcamy, te przykręcamy. I stara nowa grzęda skręcona. Czy się będzie kurom podobała? Okaże się za kilka godzin, jak się zejdą. A tu się znowu trochę rozpadało. Trochę się przejaśniło i trochę rozpadało jednocześnie. Tak szczerze wam powiem, że te brzozowe kije to bardziej mi się podobają od tych kupnych patyków nawet. Jeszcze takie dwa dobrać i można zrobić całość. Jak deszcz pada, to perełka zwykle przyjmuje taką pozę, chowa się na tarasie albo w domu. Edziu, nie bujaj kamerą, bo będzie obraz trząsł. I śpi. To jest bardzo dobry pomysł. Też nie lubię, jak jest niskie ciśnienie. Ale że pada, to bardzo dobrze, bo może będą grzyby i na polu może coś urośnie. Ty to się deszczu nie boisz. Cały mokry jesteś. Dobrze, że jest ciepło. I pada i siąpi na przemian cały dzień, ale barowa pogoda. Spać się chce. Ciśnienie chyba niskie, a ja już nie mam 20 lat. <laughs> Ale niesiemy sianko węgrowskie z owocami leśnymi dla królików, bo rano jak oporządzałem, to już miały mało. Także już wam dajemy. Jak tam? Jesz tego buraczka? O, nawet coś tam zjadłeś, ale nie wszystko. Czarny, jak się masz? Jak tam włosy? Dalej ci tak wypadają? Czekaj, za czym nic się nie bój, ja dzisiaj nie mam dla ciebie. Trochę wypadają. Zaraz ciebie wyczeszemy. Tylko damy ci troszeczkę sianka z owocami leśnymi. Znowu byłem w sklepie takim zoologicznym i nie kupiłem paśnika akurat do tej klatki. Ta klatka to jest tymczasowa, będziemy niedługo robić nowe. Ale na pewno nie dzisiaj, w taką pogodę. Smacznego, jak ładnie się kłania, że dziękuję.
Tej bandzie też mogę garstkę rzucić, a co? Niech sobie poskubią. Te owoce leśne to pewnie im najbardziej będą smakowały. Ale to ładnie pachnie, ale to ja już się powtarzam, mówię to po raz setny. Panie wąsaty, dzień dobry, tam jesteś? O tam? Ale tam wydrapałeś tej słomy. Wszystko na dwór poszło. Czekaj, ja ci dam z tej, bo tutaj mam, tam zamek nie działa, to przyłożyłem tym, chociaż dobra. Tutaj ci wrzucę, tutaj to będzie widać. Konewka, nie przeszkadzaj. Tutaj to będzie widać. Jejku, o, dobra, dobra. Teraz jest lepiej. Tutaj będzie widać, czy ty zajadasz, czy nie zajadasz. Ale zajadasz, on to apetyt ma. No już ci daję, już ci daję. Ale on to się chowa do środka. Po tym odrobaczaniu to mi się teraz króle boją. Jesteś tam? Jest, ale na samym końcu. O tutaj. Dzień dobry. Jak tam wąsiki i malowane oczka? No ładnie, ty to naprawdę jesteś śliczny. Panie łaciate to już wszystko wyjadły. Co miały? No to już wam daję. Wy jesteście dwie, to macie trochę więcej. I ta pani też taka wąsata, ale z nich by ładne królaki były. Tylko że to rodzeństwo i to z jednego miotu, no to tak nie bardzo, nie bardzo by mogło tak być. Żeby dobrać jeszcze takich wąsaczy z innej hodowli. To by było ciekawie. Pani Ruda, nic się nie denerwuj. Ona to zawsze była strachliwa i wszystkiego nie dojadła, ale ona jest sama. To już ci dam do końca wszystko i wysypię ci resztkę, co tutaj zostało. Sobie poskup, ale o, zaglądam, to ucieka w kąt. Nie mam tej pasty. Chociaż ona to tą pastę pierwszy raz to nie chciała jeść, a potem to już nawet jej chyba zasmakowała. Aleście tu błota narobiły. Dla was zorganizowałem też taką garstkę. Chcecie? Coś tam poskubią. Proszę bardzo, zajadaj. O, bardzo ładnie. Tam wam rzucę. O, rzuciłem wam w same błoto. Aż szkoda, ale może zaraz sobie to porozciągają. O, wszedłem do drewutni, a tu Żbik wyszedł. Panie Żbiku, nic się nie bój, to ja. Ale on już zaczął stąd pryskać, jak ja tylko drzwi zacząłem otwierać.
Dobra, bo ja się tylko kręcę i kręcę. Za co się nie wezmę, to zaraz zaczyna mocniej padać. Trzeba sobie znaleźć robotę pod dachem. Ta robota jest tutaj przede mną. Trzeba tutaj trochę ogarnąć, trochę posprzątać, bo już jest nieźle, ale zaraz znowu może być źle. Robota niedokończona to aż niedobrze. A dzisiaj dobry dzień, no bo pada. Nie ma co tu za bardzo po podwórku szaleć. Także ja się biorę za porządki, mam na to parę godzin, zanim kurki będą szły na zielonkę. No to się zabieram. Widzimy się kilka godzin później. Trochę się naszarpałem z tą drobnicą, ale jest jako tako. No już nie jest źle. Tutaj kącik Majsterkowicza powstaje elegancko z widokiem, co się dzieje na podwórku. Wszystko tutaj widać. Na zimę może jakąś małą pleksji sobie kupię, coś takiego. Myślałem, że ten stolik będzie za szeroki, a się okazało, że jak jest wysprzątane, podejdę tutaj do brzegu. Wszystko bez problemu, nawet te klucze u góry sobie sięgam. Także stolika nie będę skracał, tylko na pewno muszę go wzmocnić, bo on tutaj lata na wszystkie strony, a chciałem tutaj zamontować to, przykręcić do stołu gdzieś tutaj. Tu już prąd sobie podciągnąłem elegancko, jest przedłużacz, można sobie tutaj działać. Na pewno muszę sobie kupić imadło, nawet jakieś małe, bo nie mam, ale czasami potrzeba. Ostatnio chciałem jakąś tam blaszkę przygiąć, no jak się nie ma imadła, gdzieś cęgami trzymać, drugimi wyginać, a tak to zawsze to prościej też by można było do stołu przykręcić. No trochę zeszło, trochę zeszło, jeszcze nie jest idealnie, jeszcze z czasem będzie lepiej, przynajmniej taką mam nadzieję, ale różnica jest ogromna. Jeszcze niedawno wyglądało tutaj tak, a teraz jest dobrze, dobrze. Nie bardzo dobrze, no ale jest postęp ogromny. A i przyszły mi te beczki, co wczoraj na gniocie zamawiałem. Dwie już są tu, a jedna jeszcze przy bramie, bo trzeciej ręki mi zabrakło i już pora kury puszczać na zielonkę. To dobra, Edziu, chodź. Edziu, dostaniesz obiad i puszczę kurki i skoczę po beczkę. Ojejku, aleś skoczył. Albo razem rowerem skoczymy po beczkę. Dawno rowerem nie jeździłem, a teraz popadało. Po deszczu to się przyjemnie jeździ po tym lesie, bo tak się kółka nie zapadają. Nawet ten to taki całkiem, taki, ja wiem, góral, no taki nie szosowy, tylko właśnie do ścieżek, ale to on się zapada po całą oponę, jak jest sucho. Tylko się nie obalić teraz z tą beczką. Edziu, my tylko po beczkę, za bramę nie lecimy. Trzecia beczka przywieziona, ale bym zarobił głową, jak tu wjeżdżałem na rowerze. Mało brakło. Dobra, obiad i kurki na zielonkę.
Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy i zaraz bierzemy beczki i lecimy do starej drewutni. Trochę porządku się zrobi z tymi workami, tylko wyjmę sobie dwie beczki co najmniej i przymknę garaż, bo mi zaraz tu nawchodzi towarzystwa. Eleganckie, dwie beczułki otworzone i do jednej damy kredę pastewną, ale obawiam się, że do tej beczki to mi wejdzie tylko jeden worek 30 kilo. Chociaż kto wie, zaraz zobaczymy. Oj, wgięta tu jest delikatnie, ale to się powinno naprostować. Pan Indyk to za każdym razem tutaj przychodzi, jak ja jestem. Panie Indyku, to tylko kreda i ziemia okrzemkowa i wszystko opisane. I teraz, no dzisiaj się postaram usiąść, rozpisać sobie mieszankę ziół i zamówić wszystko, co potrzeba. I na dniach, czy tam w przyszłym tygodniu, jak wszystkie paczki do mnie przyjdą, zrobimy taką beczułkę ziołowej mieszanki, którą będę dodawał do beczki. Czyli tak muszę rozplanować, jaka dawka na 100 kilo paszy, bo do beczki mi wchodzi mniej więcej 100 kilo i wtedy będzie domieszka. Dobrze dawać ziółka, bo to i probiotyki, i na trawienie, i na odporność, i na drogi oddechowe. Na wiele rzeczy tam pomagają, a nie są jakieś drogie. No i wiadomo, naturalne. Cześć, Żbiku. Tam w drewutni widziałem, że sobie siedziałeś, jak deszcz padał. Śmiało tam sobie siedź, nie bój się, jak się drzwi otwierają. No bo kto tam ma wchodzić? Pewnie ja wchodzę. Także bez obaw. Czekaj, wodę ci przesunę, a dam ci jedzenie, które dostałeś, puszeczkę. Jak ładnie pachnie. Trzymaj. Proszę uprzejmie. Zajadaj. A dasz się dzisiaj trochę pogłaskać? Na początku to tak nieufnie. Co, smakuje? Smakuje, tobie to wszystko smakuje. Ty nie jesteś wybredny, jak perełka. Trochę się da pogłaskać, ale tak troszeczkę tylko. I raczej wtedy, jak mu się da jedzenie i on przyjdzie taki głodny, to już tak bardzo się nie boi, to mu się nie chce odchodzić, woli sobie zajadać, ale tak odsuwa tą głowę. Jeszcze trochę się boi. No za każdym razem parę razy spróbować i będzie dobrze. Kurki i garażówki, to te dwie, co się w garażu niosą. Dajcie spokój, macie nasypane. Przed chwilą wam jeszcze dosypałem, bo już wszystko było wyjedzone. Także tam sobie jedźcie.
Jedźcie, jedzcie, jedźcie tam i tam jedzcie. Tu Żbik zajada. A suchego dam ci w drewutni. Tam gdzie śpisz, chociaż kiedy to było wczoraj? Wczoraj na kamerach sprawdzałem, bo po 19 siedziałem na podwórku, już było całkiem ciemno. Już tak koło 20 i przeleciał przez podwórko, czegoś się przestraszył, jakby coś po lesie chodziło, może te pieski małe czy coś. To dopiero gdzieś do drewutni po trzeciej przyszedł spać dalej. Ale nie bój się tam, nie bój. Ciekawe, czy ty się kiedyś dasz oswoić. Ty to już masz dużo lat, dużo lat w lesie musiałeś przeżyć, bo ja przecież pamiętam parę lat temu, jak na tarasie głowę wsadziłeś o właśnie do takiej puszki. I mu się zaklinowała na głowie. Dobrze, że się obudziłem, bo słyszę, że coś się tłukło i tłukło na tarasie, wyleciałem. A to na 90% był on. Kolejne przyszły tutaj i bocianek. Dajcie mu w spokoju zjeść. Ja wam mówię, żebyście mu dały w spokoju zjeść, a sam mu ględzę nad głową. Niech sobie zje. Kury, no bez przesady. Z miski mu będą wyjadały. Ale widać on się jakoś nie stresuje na nie. Może to wiejski kot? Kury, nie denerwujcie mi tu Żbika, już. Uciekajcie. Aż Żbik się kur przestraszył, do lasu uciekł. No już, już. Chodźcie, wam dam coś smakowitego. Odganiałem kury, to Żbik pomyślał chyba, że jego odganiam. Do lasu poszedł. Teraz będę musiał pilnować, jak on je, żeby mu nie wyjadły. Żbiku, może lepiej sobie w drewutni jedz. No ale teraz ci nie zabiorę już. Dojedz do końca. Indyczka jeszcze przyszła. Indyk, kaczki. Całe poruszenie na podwórku. No nie, no kura je, a Żbik odchodzi. Uciekaj stąd. Bocianek, weź ją gdzieś tam zaproś na robaki czy coś. Nie na kocią karmę. No jedz, Żbiku, jedz, bo to będziesz tak długo jadł, to ci wydziobią. Jesteś tam? No zajadaj. Nie, no nie da rady. Jedną kurę odgonię, to cztery przychodzą. Idę tam ci Żbiku dam za płotem tą resztkę, co nie dojadłeś. Gdzie ty tu masz to szczelinę? Jak ci to tu przełożyć, żeby to nie nawypadało? O, udało się. Proszę. No tutaj to zjesz w spokoju. Tylko mi potem przypomnij, że tamtą miskę zostawiłem, bo ja to mogę nie pamiętać. No, tutaj to ci nikt nie przeszkadza. Ja też już ci nie przeszkadzam. A tutaj cała banda na dachu. Jak wy tak lubicie do góry chodzić, To może bym wam skonstruował tą grzędę z tych deseczek, co mi zostały. Ale ten jest ładny. Jak podrósł, to ślicznie wygląda. Obyś był kurką. No to mam pierwszą robotę w nowo utworzonym kąciku majsterkowicza. No to szybciutko robimy grzędę dla kurczaków. 3-5 minut i powinno być gotowe. Minuta 5 i mikrogrzęda dla kurczaków gotowa. Pomierzone, wygodnie na tym stole się robi, nie trzeba się tak chylać, to nie na ziemi. A co tu takie zebranie przy płocie? Podejdź no do płota. Teraz już nie będziecie musieli po dachach chodzić. Jest dla was grzęda i dla kurczaków te kije nie będą za małe. Tylko gdzie wam to ustawić? Może o tutaj? O, trzyma się elegancko. Wodę wam oczyścimy, przestawimy tutaj i to wam przeczyścimy. Ciekawe, czy będą korzystały. To tak w ramach zabawy, figli i psot. A tutaj, gdzie na noc przychodzi, to mu suchego nasypię. Myślałem, żeby dać mu... O, dobra, może starczy, bo on już jest dwa razy taki, niż jak zaczął tu przychodzić. Tak będzie dalej jadł, to będzie wyglądał jak ja. Jak zjadłeś, to mam tu dla ciebie smaczki, tylko do ciebie to trzeba na kucaka podchodzić, bo jak na stojąco, to się boisz. No co zrobić? A sucho masz w drewutni ci nasypałem. Ile tu tego jest? Bo tego tylko maksymalnie 20 dziennie można podać. Tak napisali na opakowaniu. No co, smakuje? A za smaczki dasz się pogłaskać? O, jak ładnie. No, chwilowo ładnie. Dobra, zajadaj. A pan Żbik już u siebie w sypialni jest. Nie będę mu tam wchodził, żeby go nie straszyć. A wy jeszcze chodzicie. Już wczoraj o tej porze to wszyscy na grzędach byliście. Część kur już się poschodziła i widzę, że zdania są podzielone. Część woli te grubsze grzędy, część te cieńsze. Ale tak jak widać, na tych cieńszych raczej są te mniejsze kurki. Tutaj troszkę większe. No zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Jak będą zdecydowanie bardziej któreś wolały, no to zrobię wszystkie jednakowe. Perełka, wyspałaś się w końcu? Cały deszcz na tarasie, a potem jeszcze w domu spała. A wy jak tam, maluszki? Nie korzystacie jeszcze z nowej grzędy? No jeszcze nie. Póki co bardziej z dachu. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na 7 rano. Na razie, cześć!